Lecimy, następny element, Distance Breaker, model pierwszy, nóż mojego projektu, wykuty przez Forged Blades. Naprawdę fenomenalne konstrukcje robią panowie, także gorąco polecam. Nóż wytopiony w wybuchu jądrowym, wykuty w wulkanie, po prostu cudowny. Każde ostrze jest numerowane, ma swój indywidualny, unikalny numer i unikalny charakter. Każdy wygląda inaczej. Mój będzie numerem 000. Jeszcze nie ma, bo cały czas go używam. Jak wypalaliśmy numery, to on był u mnie. Oczywiście nie byłem przy wypalaniu, tak? Wypalaliśmy, jak były wypalane. Dobra, lecimy. Kolejny element. Kolejny element, jaki tutaj mamy. To się łączy z jelcem. To wcięcie. To wcięcie jest po co? Wcięcie jest po to, że jeśli złapię sobie, po prostu mam większe ręce, złapię za daleko, to mam taką ostrzegawkę, że o kurde, to coś to jest nie tu. Więc mnie ostrzega. Natomiast to jest takie na pół przypadkowe, że tak powiem, wypadkowa pewnego elementu. Ten jelec jest dość wystawiony, on jest wystawiony poza ostrze. W razie konieczności można użyć tego do wywarcia nacisku na pewne części ciała, tak? Weźmiemy sobie wersję treningową na wszelki wypadek, więc teraz jeśli, nie wiem, z jakiegoś powodu znowu poczułem, że mam kontrolę, nie chcę tego użyć, Bartek wyprowadził tu jakiegoś tam sierpa zamachowego, czy uderzenie proste wyprowadził, tak? Ja sobie zbiłem, przeszedłem sobie tutaj, to tego jelca mogę użyć do wywarcia nacisku, a że to jest stal i on jest kanciasty, boli bardzo, boli bardzo.
Boli.
Kolejna rzecz związana z tym podcięciem. Weźmiemy ostry. Wtedy tu się zaczyna, tak, widzimy ostrzenie przechodzi gładko, tylko tworzy nam tu co? Taką, nadaje to funkcji temu odcinkowi takiej, jaką mamy na ząbkowanych ostrzach. Jak nóż jest ząbkowany, zauważcie pomidora. Jak tniecie gładkim ostrzem, które nie jest perfekcyjnie wyostrzone, to piłujecie tą skórkę, piłujecie, kurde, i piłujecie i jakoś się nie chce przepiłować. Weźmiecie nóż z ząbkami, trytytyt, i już jest po robocie. Więc tutaj, żeby można było, mając to narzędzie z bliska, zacząć, tak? Bo na przykład ma rękę, jest ona odkryta. Przypominam, w obronie koniecznej bardziej, jak wskazuje nazwa, używamy narzędzia dusi mnie. Na przykład trzyma gdzieś tam ten do stworzenia dystansu, tak? Przede wszystkim w ten sposób go użyć, stąd distance breaker, to mogę dziabnąć tak, ale jeśli Takie gwałtowne ruchy przy własnej twarzy mogą mnie pyknąć, tak? Więc po prostu co robię? Tutaj zgniatam barkiem, to już osłabia mu chwyt. Przystawiam po prostu narzędzie do ręki, dzięki temu ząbkowi to już stąd jest takie szarpnięcie, już tutaj ten jest tępy, a jak zauważycie po Bartku, hop, szarpnięcie rozrywa, widać już tutaj ślad, wgłębienie, może będzie widoczne, pokombinuj, o jest, tak, w Bartka ręce i można takim szarpnięciem wyrwać kawałek tam ciała, rozerwać, przeciąć, żeby nie trzeba było robić tego tutaj.
Już tnie. No. O.
Oczywiście, jeśli jest zagrożenie życia, dopuszczalne jest użycie tego w bardziej taki filmowo-klasyczny sposób, ale tylko i wyłącznie wtedy. Jak to określać, kiedy jest zagrożenie życia, żeby nie panikować? Potrzebny do tego jest trening pod presją, potrzebny jest trening z nami, z nami, z nami niestety, bo w większości wypadków, oczywiście wszystkich nie znamy, ale po tym, co widać w internetach, to po prostu pójdziecie siedzieć za, jak to tam się nazywa, zabójstwo z premedytacją, jakieś takie te klimaty, nie?
No. Tak, różne określenia na to są.
Tak,
<laughs> W zależności od sytuacji.
ale generalnie na długo, na bardzo długo, bo to będzie poważny czyn. Także Bartek z racji tego, że się poniekąd w tym specjalizuje, może nie jest najlepszy z najlepszych, ale się w tym specjalizuje.
Coś tam wiem, no.
Coś tam wie z racji wykonywanej pracy. Mamy innych znajomych, którzy jeszcze bardziej się specjalizują w tym temacie i powiedzą wam, mówią oni to samo. No pójdziecie siedzieć, tak? Jak tam, co tam, Mastro Defense System na odepchnięcie skręć mu kark 3 razy. 25 jak nic. 25 jak nic. Ale święta będą gorące. Dobrze. Także to tyle o tym elemencie. Także już mamy większą część, że tak powiem, pokrytą. Moi drodzy, Distance Breaker, model pierwszy, kolejne są w przygotowaniu. Kolejne wersje tego modelu to po pierwsze, niedługo wychodzą narzędzia treningowe i kolejne modele zupełnie inne konstrukcje, tak? Zupełnie inne konstrukcje. Distance Breaker to jest nazwa serii, element nazwy, natomiast wszystkie noże w serii to są Distance Breaker, bo są przede wszystkim przemyślane do tego, żeby je nosić w ukryciu, żeby w razie konieczności naprawdę zagrożenia życia być w stanie ich użyć relatywnie łatwo, szybko i skutecznie do tego, żeby się uratować, żeby zerwać ten dystans najlepiej i najlepiej się oddalić. Ale oczywiście, jeśli zajdzie taka potrzeba, spełnią swoje zadanie równie świetnie. Także szczegóły zamówień w poście przypiętym na moim Facebooku, Damian Laszuk Trener, także tam zerkamy. Nóż wykuty przez Forged Blades, polecam pozostałe i kolejne nagrania, w których omawiamy wszystkie jego elementy. Wszystkie jego elementy. To tyle. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.